W środowisku artystycznym panuje dosyć powszechny <laughs> pogląd, że reżyserii nie da się nikogo nauczyć. Myślę, że w tym jest jakiś element prawdy, ale też nie do końca się z tym zgadzam. Na pewno to, czego można się nauczyć w szkole filmowej, takiej jak Warszawska Szkoła Filmowa, to jest pewna świadomość warsztatowa. To są elementy rzemiosła, które są bardzo ważną częścią tej profesji. Można też wyćwiczyć pewnego rodzaju wrażliwość, umiejętność obserwacji świata i przetwarzania go w taki sposób, tak jak to powiedział kiedyś Robert Bresson, taki wybitny francuski reżyser lat 60., żeby móc opowiadać o świecie w taki sposób, w jaki nikt inny by tego nie zrobił. Wydaje mi się, że to jest w jakimś sensie esencja, kwintesencja reżyserii, którą pojmuje się jako opowiadanie osobiste, opowiadanie o swoim świecie. I oczywiście element znajomości warsztatu, rzemiosła jest tu szalenie istotny, ale nie jest decydujący. Mistrz Andrzej Wajda kiedyś powiedział o zawodzie reżysera, że jego zdaniem to jest połączenie poety i kaprala. I wydaje mi się, że to jest bardzo trafne określenie. Trzeba właśnie mieć w sobie tę wrażliwość poety, człowieka, który rozgląda się po świecie i umie dostrzec tajemnicę kryjącą się w różnego rodzaju zjawiskach tego świata, widzieć ten świat w jego komplikacji, a nie uproszczeniu. Umieć uświadomić sobie, na czym polega ta tajemnica, ale jednocześnie musi sprawić, żeby cała duża grupa ludzi, którą nazywamy ekipą filmową, weszła jakby w jego duszę, w jego głowę i umiała jakby przekazać podobną rzecz, podobny komunikat, o jakim myśli twórca, reżyser. W ogóle bardzo istotną częścią tego zawodu jest właśnie umiejętność stworzenia ekipy ludzi, współpracowników, którzy myślą, czują podobnie, mają podobne poglądy i podobny gust i umieją wspierać jakby wizję reżysera. To jest strasznie ważne, żeby otoczyć się taką grupą ludzi. Niektórzy <laughs> mówią nawet przewrotnie, że często to powinni być ludzie, którzy zawodowo reprezentują wyższy poziom niż reżyser, ale jakby godzą się na to, żeby dodawać te swoje wartości do jego świata.
To, co jest też szalenie ważną cechą u reżysera, to jest energia, którą umie zarażać właśnie swoich współpracowników. I to jest właśnie coś takiego, co człowiek posiada albo nie, trudno jest to wykształcić w sobie. To jest właśnie taki rodzaj energii, który sprawia, że jesteśmy w stanie całe otoczenie zarażać tą swoją wizją i tym, co chcemy przekazać. Reżyser to jest ktoś, kto musi mieć w sobie wielką umiejętność koncentracji na zadaniu, które stawia przed sobą i przed ekipą, współpracownikami, ale musi też mieć jednocześnie, choć to brzmi paradoksalnie, umiejętność podzielności uwagi, tak żeby móc kontrolować bardzo dużo elementów, które dzieją się na planie. I to jest kwestia pewnego doświadczenia, wyćwiczenia i też takiej świadomości, co jest w tym wszystkim najważniejsze, jakie elementy są najważniejsze, jakie są trochę mniej ważne, co można lekko odpuścić albo też przerzucić na barki swoich współpracowników. Zresztą bardzo ważne jest to, żeby dobierać sobie takich współpracowników i to jest też w jakimś sensie możliwość wykorzystania czasu spędzanego w szkole na to, żeby sobie stworzyć taką swoją ekipę zaufanych współpracowników, których można oddelegowywać do pewnych zadań ze świadomością, że absolutnie polegamy na tym, że oni to zrobią nie gorzej, a może nawet lepiej niż my byśmy to zrobili. To jest cała socjotechnika tworzenia ekipy filmowej i tego czegoś, co bym nazwała i co staram się, o czym często staram się mówić studentom podczas naszych spotkań, wykładów, że istnieje też coś takiego jak filozofia planu filmowego. Trzeba mieć świadomość, że robienie filmu nie polega tylko na tym, że wiemy, gdzie stawiamy kamerę, w jakim miejscu stawiamy kamerę, mówiąc umownie, ale też musimy sobie za każdym razem umieć odpowiedzieć na pytanie, w jakim celu to robimy, dlaczego, co chcemy powiedzieć. To jest strasznie ważne w dzisiejszym świecie, w którym dociera do nas tyle komunikatów zewsząd, tyle obrazków i musimy sami spróbować się odnaleźć jakiś swój sposób opowiadania o tym świecie, który jest wyjątkowy, oryginalny, niepowtarzalny. I to jest coś takiego, co staram się w czasie naszych zajęć wydobyć ze studentów. Jeszcze może warto sobie powiedzieć o takich cechach, które są takimi cechami, moim zdaniem, które konstytuują pozycję reżysera. Mianowicie to jest na pewno energia, którą reżyser musi posiadać i jakby zarażać nią wszystkich współpracowników na planie, również przekazywać ją aktorom, bo aktorzy w filmie fabularnym to jest ten najważniejszy element tego świata. I z tym się łączy taka umiejętność też stwarzania poczucia bezpieczeństwa, to znaczy, że reżyser ma świadomość, w którym kierunku prowadzi aktorów, ekipę, że wie. Co nie znaczy, że czasami nie można sobie pozwolić na to, że dzielimy się swoimi wątpliwościami ze swoimi współpracownikami, ale tak jak mówię, tą jedną z tych najważniejszych cech potrzebnych do uprawiania tego zawodu jest poczucie bezpieczeństwa i zaufania w obrębie ekipy. Więc wracając do tej początkowej myśli, można powiedzieć, że umiejętność reżyserowania to jest jakaś kombinacja cech, cech charakteru, które się posiada, ale też jest to jakiś zespół umiejętności, których można się nauczyć. I tak jak mówię, tak jak powiedziałam na początku, można nauczyć się pewnych zasad warsztatowych. I to jest właściwie taka podstawa, na której można zbudować dopiero wszystko, co nastąpi potem, to znaczy po opuszczeniu murów szkoły. Chociaż wydaje mi się, że to, co najważniejsze, wykluwa się właśnie w tych pierwszych próbach mówienia swoim głosem, bo ja osobiście namawiam moich studentów do tego, żeby nie szukali za daleko tematów do swoich etiud pierwszych filmowych, tylko starali się opowiadać o tym, co jest im najbliższe, z czym się zetknęli w swoim życiu, w swoim doświadczeniu i co ich najgłębiej porusza. Dlatego że wtedy właśnie jesteśmy w stanie pokonać te pewne naturalne braki warsztatowe, z którymi przychodzą młodzi ludzie do szkoły i uzyskać tę pewność, że mają coś ważnego do powiedzenia, a umiejętności warsztatowe przyjdą wraz z tą świadomością.